Zdarzyło Ci się złapać trójkąt, w którego włożyłeś całe serce i sto procent siły, przeciwnik nie odklepał, a Ty się spompowałeś albo złapałeś skurcz, a on później bez problemu uciekł i przeszedł gardę? Jedną kwestią jest to, że prawdopodobnie był źle dopięty i zbyt szybko chciałeś go wykończyć, a druga to zbyt słabo przyzwyczajone ciało do takiego wysiłku. Istotne jest ćwiczenie samej techniki wykańczania, ale równie ważnym aspektem jest budowanie umiejętności utrzymywania pozycji, zanim przejdzie się do poddania. Wiele początkujących osób, zaczynając jiu-jitsu, kiedy po raz pierwszy ćwiczy trójkąty i pozycje kończące, które wymagają spięcia mięśni, to doświadcza skurczów. Często myślą, że to wina niedoboru magnezu, a przeważnie nie mają po prostu jeszcze wyćwiczone odpowiedniej objętości w danej pozycji i utrzymania izometrii. Ćwicząc przez dłuższy czas te trójkąty, z czasem większości osób mijają skurcze albo pojawiają się bardzo sporadycznie. I to przede wszystkim dzięki przystosowaniu naszego ciała do takiej pracy i lepszej kontroli napięcia. Bardziej doświadczone osoby już dużo rzadziej doświadczają skurczów, ale za to częściej, kiedy złapią pozycję ataku i próbują ją utrzymać, szybko się wypompowują, tracąc bardzo dużo energii. Obie przyczyny mają podobne podłoże: zbyt rzadkie ćwiczenie utrzymywania różnych pozycji i słabe zarządzanie napięciem. Regularne spędzanie czasu w pozycjach, gdzie musimy wytworzyć jakieś napięcie, na przykład trójkąt, balacha, kimura czy dosiad, pozwala nam lepiej przystosować nasze ciało do utrzymywania potrzebnego napięcia, tak żeby jednocześnie mieć dobrą kontrolę, ale nie zużywać zbyt dużo energii. Oczywiście, jeśli próbujemy to robić świadomie. Nie chodzi tutaj o złapanie, spięcie się na maksa i wytrzymanie jak najdłużej, chociaż to też element ćwiczenia izometrii, ale takie rzeczy można robić podczas treningu na siłowni. Bardziej zależy nam na utrzymywaniu mocnej kontroli z użyciem jak najmniejszej ilości wymaganej siły oraz nauczenie naszego ciała wytrzymywać długie napięcia i utrzymywać te napięcia podczas poprawiania i zmieniania pozycji. Ale w sumie w przypadku próby wykończenia techniki z całej siły, ćwiczenie objętości też bardzo pomaga. Czasami duszenie weszłoby po ośmiu sekundach trzymania trójkąta, ale twój maks, po którym tracisz siłę, to sześć sekund. A może się okazać, że tyle przeciwnik może być w stanie wytrzymać i technika, mimo że perfekcyjnie dopięta, to nie wchodzi, bo ogranicza cię własne ciało. Odpowiednie zarządzanie takim napięciem jest umiejętnością, którą trzeba wyćwiczyć i spędzić odpowiednią ilość czasu na świadome jej szlifowanie. Z czasem, po miesiącach czy latach treningu, uczymy się tego przy okazji, bo siłą rzeczy w sparingach łapiemy różne pozycje kontroli i staramy się je utrzymywać i wykorzystywać. Jednak jeśli byśmy bardziej świadomie podeszli do ćwiczenia tej umiejętności, to możemy dużo szybciej się tego nauczyć. Świadome ćwiczenie objętości, czyli w uproszczeniu długiego utrzymywania jakiejś pozycji, pozwoli nam dużo szybciej opanować kontrolę wybranego elementu i odpowiednio dopasowywać potrzebną siłę. W jiu-jitsu mamy różne dosyć niestandardowe pozycje, które bardzo ciężko odtworzyć w innych sportach czy na siłowni, więc mało kto jest przystosowany do napięć i konfiguracji ciała, jakie tu występują. Żeby skutecznie ćwiczyć objętość, rozwiązanie jest proste. Prosimy partnera na sparingu albo otwartej macie, żeby zacząć w pozycji, którą chcemy utrzymać. I nie skupiamy się w ogóle na poddaniu, tylko na utrzymaniu pozycji. Warto wybrać sobie pozycję, którą chcemy lepiej opanować i mieć w głowie jeden cel – Utrzymać jak najdłużej, używając jak najmniej siły. Początkowo, żeby znaleźć punkt wyjścia, możemy zacząć od blisko maksymalnego możliwego spięcia i zobaczyć, czy partner jest w stanie uciec. Jeśli przy maksymalnym spięciu od razu ucieka, to znaczy, że najpierw trzeba popracować nad naszym ustawieniem. Jednak jeśli ucieczka zajmuje dużo czasu lub partner nie jest w stanie w ogóle uciec, to za każdym razem staramy się użyć mniej siły i szukamy takiego momentu, w którym używamy minimalną ilość spięcia, przy której partner ma kłopoty z ucieczką. Uczymy się dzięki temu lepszej świadomości ciała oraz zarządzania napięciem i dzięki temu zużywamy dużo mniej energii. Sporo trenujących męczy się dużo bardziej niż jest to potrzebne przez używanie zbyt dużej ilości siły do utrzymania pozycji, nie wspominając już o łapaniu skurczów, które też najczęściej zaczynają występować przy maksymalnym spięciu. Doświadczeni zawodnicy jiu-jitsu w pełni kontrolują swoją siłę i napięcie. Kiedy nie ma potrzeby, to są w miarę luźni i nie tracą energii, a dopiero w momencie wykończenia jakiejś akcji lub kiedy zajdzie faktycznie taka potrzeba, używają wtedy sto procent swojej siły i to najczęściej też tylko przez chwilę. Kiedy już wyczujemy, jak bardzo musimy się spiąć, żeby utrzymać na przykład ten trójkąt, to powinniśmy starać się jak najdłużej wytrwać w takiej pozycji, bez myślenia o całkowitym dopięciu go. Dzięki temu budujemy objętość. W sparingu warto dążyć do pozycji, w których chcemy poprawić tą objętość i przede wszystkim skupić się na kontroli, a nie jak najszybszym poddaniu. Dzięki temu poprawimy swoją kontrolę i utrzymanie pozycji, a przez to też nasze poddania z czasem będą dużo pewniejsze. Nie będziemy musieli opierać się na szybkich zrywach, tylko będziemy w stanie kontrolować poddanie od samego początku do końca i też przy okazji dużo mniej męcząc się. Najtrudniejsze w tym wszystkim jest utrzymanie napięcia i jednoczesne poprawianie ustawienia. Często kiedy się próbujemy poprawić, to tracimy napięcie i zazwyczaj razem z tym kontrolę, co pozwala partnerowi uciec. Ale tym właśnie się różnią bardzo doświadczeni zawodnicy jiu-jitsu od początkujących, dużo lepszą świadomością ciała, którą trzeba też wytrenować. Świadoma praca nad budowaniem objętości może bardzo wzmocnić nasze najlepsze pozycje, bo będziemy w stanie dużo dłużej je utrzymać i z jeszcze większą kontrolą. Albo też dużo szybciej dzięki temu możemy nauczyć się zupełnie nowych pozycji. Szczególnie dobrze jest pracować nad budowaniem objętości, jeśli pracujemy z kimś o mniejszych umiejętnościach niż my. Zamiast dziesięć razy poddawać w trakcie sparingu i mało z niego wynieść, to możemy specjalnie łapać pozycje, w których jesteśmy słabsi i świadomie pracować nad polepszeniem kontroli. Ważne też jest to, że objętość skutecznie możemy ćwiczyć tylko kiedy partner stawia nam faktyczny opór i daje jakieś reakcje. Dlatego najlepiej taką umiejętność ćwiczyć podczas sparingów, zadaniówek lub gier zadaniowych. Przykładowo w tej grze zadaniowej z Andrim osoba atakująca łapie dowolną kontrolę nogi i chce po prostu jak najdłużej utrzymać kontrolę nad nogą. Osoba broniąca, jeśli ucieknie linią kolana lub wstanie na nogi, to wygrywa. W tym ćwiczeniu budujemy objętość w różnych pozycjach do leglocków, dzięki czemu możemy je dłużej utrzymać, lepiej czuć reakcję przeciwnika, znajdować najlepsze ustawienia ciała i odkrywać, ile faktycznie napięcia potrzebujemy, żeby zachować kontrolę. Tutaj jest nawet przykład, jak ćwicząc nową pozycję, za mocno spiąłem swoje nogi i się przez to bardzo szybko spompowałem.
Uff, też mi się spompowałem.
Szczególnie kiedy ćwiczymy nowe pozycje, do których nasze ciało jeszcze nie jest dobrze zaadaptowane, to normą będzie nieekonomiczna praca, przez którą się bardziej męczymy, ale też jeszcze zbyt mała objętość, żeby nasze ciało się przyzwyczaiło. Podsumowując, jeśli chcemy poprawić naszą kontrolę w różnych pozycjach do ataku, warto skupić się na umiejętności utrzymywania ich, a niekoniecznie od razu na jak najszybszym kończeniu. Dzięki temu nasza kontrola będzie dużo lepsza i poprawimy świadomość naszego ciała i ustawienia. A jeśli chcecie dowiedzieć się o trzech koncepcjach, które każdy zna, a mało kto ćwiczy, to zapraszam do tego filmu. Dzięki za obejrzenie.